Hej, kochanie, chciałam z tobą porozmawiać, ale o czym? Znowu, mamo. Yy, jedziesz na półkolonie. Ale jakie półkolonie? Co? Kiedy? Gdzie? Z kim? Z czym? Nie wiem. Nie wiem, co za pytanie zadaję. Ech, kochanie, są ferie. I chcę, żebyś gdzieś pojechała. Nie tylko była tak sama w domu, jak jakiś... No. Dobra. Kiedy? Dzisiaj. I co? Ale co? Są półkolonie czy kolonie? Ech. Kolonie. A na ile dni? Na tydzień. No dobrze. Zaraz ci przyniosę wtedy ten walizkę. Już mam walizkę, więc się pakuj. Czemu ja? Dlaczego rodzeństwo nie mogło? Będzie basen, więc sobie weślę. Dobra. Tu mam tak mało ubrań. Bo masz mało ubrań. Nie wiem, ile ty potrzebujesz na cały tydzień. Poczekaj. Raz, dwa. Masz na razie dwa ubrania. Starczy mi. Dobra, trzy. To nie będę za dużo nosić. I może opaskę sobie wezmę. I tą też. <laughs> Nieważne, mam jaką mam opaskę. A i oczywiście muszę wziąć szczotkę, perfumy. Nie muszę się tam malować, ale perfumy wezmę. Żeby ładnie pachnieć. <laughs> Tylko nie zamknę, bo tej walizki jest za duża. Dobrze, kochanie, ja już ją zapnę. No i się udało zamknąć. Dobra. No to gdzie ja mam? Ale gdzie będą to pokolenie? No jedziesz teraz, e, zaraz e, odstawię cię na peron i tam już będą twoi koledzy. Ale z kim ja idę? Z niektórymi z twojej klasy. No dobra, okej. To zabierz mnie. O, hej. Hej, Hania. Na razie ty tylko jesteś. Tak. E, może ktoś jeszcze dołączy. No pewnie tak. Fajnie, że jesteś. No, mi też miło. Czekamy na innych. I na panie.
Dzień dobry, witam wszystkich. O, jest was tak dużo, że łóżek nie starczy. <laughs> Mamy za mało łóżek, ale spokojnie. Yy, na pewno jeszcze dojdą łóżka. Yy, no tak. Yy, z, sprawdźmy obecność. Maja, jestem. Alicja, jestem. Agata, jestem. Hania, jestem. Bartek, jestem. Mm. Dobrze. Dobrze, wszyscy są. E, mm. To o, idziemy. Tu poznajcie panią Agatkę. I ja jestem Mija. To pa, Hania. Pa, mamo. Dobrze, to wsiadamy teraz do pociągu. E, może ci pomóc? E, dziękuję za pomoc. Dobrze, to niech wszyscy za mną pójdą. Idziemy do pociągu. A czy to w tamtą stronę? Dobrze. Dobrze, kochane dzieciaczki, teraz wsiadamy do pociągu. Dobrze, kochane dzieciaczki, wsiadajmy do pociągu. Dobrze, proszę panią. Ojeju. Wszyscy. Idź tam popilnuj z tyłu, niech wsiądą. E, idźcie, idźcie, dzieciaki. E, dobrze, kochani, wsiadamy. Mam bilet dla każdego z was. Dobrze, e, chodźcie, chodźcie. Dobrze, już wchodzimy, proszę panią. E, wołajcie resztę. E, proszę, proszę, idźcie, idźcie. Postójcie tu chwilkę i wejdźcie do pociągu. Chodź, jeszcze ty zostałaś, postój tu. Ja tu e, was pilnuję z tyłu. Chodźcie, dziewczyny. Mhm. Dobra, usiądźmy sobie tu. Okay. Dobra, chodźmy też tam.
Okej. Dobrze. Yy, przepraszam, można tu usiąść? Jasne. Dziękuję. E, wszyscy dalej, dalej. Proszę, wejdźcie. E, niektórzy sobie postoją. Prze- Przepraszam, że tak wyjdzie, ale musicie sobie postać. Dobrze, dziewczynki, jeszcze wy wsiądźcie. Nie ma tyle miejsc. E, albo dziewczynki, e, wy pójdźcie tam. Dobrze, proszę panią, dziękujemy. E, to wy dziewczynki postójcie już sobie. Dobrze, chyba ruszamy zaraz. Ruszamy! Co lubisz robić w wolnym czasie? A wiesz, ja lubię czytać albo rysować. No tak, a ja też. <laughs> Dobra. To twoje bubble tea? Nie, leżał tu. Aha, dobra. Ym, dobrze. Dobra, jeszcze postoję. Ym, dziewczynki, albo znajdziecie gdzieś może jeszcze jakieś miejsca. A, ja siedzę na wózku inwalidzkim, więc nie potrzebuję. Um, no to chociaż ty może tutaj gdzieś będą. Nie, a dziewczyny się nie mogą posunąć bardziej. No dobrze. Chłopacy może się posuną bardziej, jak się uda. No, udało się. Tu, jest na, tu jesteś na wózku inwalidzkim, więc spoko. Dobrze, to jedziemy. Jechaliśmy dwie godziny. Był śnieg. Wow, jaki piękny śnieg! Ale piękny śnieg! Wow! Przecudny, co, co nie, dzieciaki? No. Dobrze. Wysiadamy, kochani, zaraz. Stacja końcowa. Mhm. Chodźcie, dzieciaczki, wysiadamy.
Hm. Dobrze. Wysiadamy. Eee, to się rozpakujcie. To jest dziewczynek, kochani. E, chłopacy idą z panią, mm, z panią Agatą e, do swoich, do swojego domku. Chłopcy mają e, inny domek. Jest was mniej, więc się na pewno pomieścicie. Dziewczynek jest e, o dwie więcej, no ale tak. Później będą różne zabawy. No, zobaczycie, co jeszcze będzie. Dobrze. To pierwsze sprawdź obecność. Dobrze, sprawdźmy obecność, dzieciaki. Jestem, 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 jestem. Dobra, sprawdźmy obecność. Kuba jestem, Bartek jestem. Jestem, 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 ale jestem, jestem. Dobra, jestem. Dziewczynki. Jest was siedem, więc któraś będzie spała w tym eleganckim różowym łóżku na górze. Bo niestety nie mamy tyle łóżek takich piętrowych, a to będzie bez sensu dać jeszcze jedno. Bo tak nikt nie będzie spać. Macie dwie szafy, e, dziewczynki, żeby się tu pomieścić e, w siedem osób. Poczekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, e, ale my nie mamy rzeczy. <laughs> Na pewno coś sobie weźmie. Dobra. E, pewnie jeszcze dostaniecie jakieś szczoteczki, e, takie. I dobra. E, to się rozpakujcie. E, dobra, rozpakuję się, proszę panią. Mm. Naprawdę więc nie wzięliście? Dobra. Nieważne. <laughs> To to będzie moje szafki. E, wzięłaś kostium? Super! E, tak, wziąłem jeszcze tę szczoteczkę. E, to ja się tutaj położę. Dobrze. E, to położę tu. Dobrze. E, Coś może porobimy? Pójdziemy na basen czy coś? Jesteśmy wolni. Eee, nie wiem. To jestem zmęczona po tej, po tej całej wyprawie. Chyba pójdę spać. To ja zajmuję łóżko na dole. Dobra. To się zdrzemnę. Um. A gdzie ten aparat? Zuzia? Tak? Tak, Zuzia. Ja chyba idę, idę też spać. Jeszcze tutaj. To spoko. Ja bym chciała... O, ale to co porobimy? Ja nie wiem. Może zwiedzimy tutaj wszystko, dziewczyny? Yy, no okej. Możemy z wami? No jasne, dziewczyny. <laughs> Idziemy. E, co to jest za pokój? E, o nie, to nauczycielki będą... To jest nauczycielek pokój. Jak to? A wy tam weszliście. Czemu? Zwariuję. Jest z wami. Dobra, nic nie szkodzi. Nauczycielki są to super. A wiesz, jestem trochę zmęczona. Idę chyba spać. Idę na dół, bo wolę. Dobra. Wszyscy z was idą spać, naprawdę? Nie cieszycie się, że jesteście w takim super miejscu? Ej, bo wiesz, bo już jest trochę późno, więc dlatego idziemy spać. A no tak. To dobranoc. Dobranoc. <laughs> Dobranoc. Czekaj. Pomogę ci wejść. Dobranoc. Dobranoc wszyscy. Dobranoc. Chłopacy, idziemy do waszego pokoju. W końcu. Czekaliśmy tu jakieś pół godziny. No dobra, chodźcie. Nie jęczcie. Dobrze, chłopacy, tutaj jest wasz pokój. A tu macie łazienkę. Tak, tak, tak.
Aha.
Widzisz, będzie Oliwia z tobą chodziła na półkolonie. Wow.
E, dobrze, kochane dzieciaki, to są wasze pokoje, tam jeszcze macie. E, tutaj macie półeczki na coś czy coś. Dobra, to ja już jestem zmęczona, idę spać. Okej. Okay. Ja. Nie. Ja nie chcę spać sam w pokoju. Ech. Dobra, nie. Dobranoc, dzieciaki. Jutro wycieczka. My też idziemy spać. Dobra, my też idziemy spać. Dobranoc, dobranoc.